Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Szpitale z całej Małopolski zyskały narzędzia, które usprawnią ich pracę i pomogą pacjentom. W ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej Pakietu Medycznego na nowy sprzęt i środki ochrony tylko teraz zostało przeznaczone aż pięć milionów złotych. Programem zostały objęte między innymi szpitale w Krakowie, Tarnowie, Nowym Sączu, Krynicy Zdroju czy Wadowicach.
Zostały przeznaczone środki na zakup sprzętu i zostało to podzielone na dwie transze. Jedna dotyczyła sprzętu medycznego, druga część dotyczyła zakupu środków ochrony osobistej i środków odkażających.
Zakupiliśmy odpowiednie U S G, które pomaga diagnozować, aparat, aparat rentgenowski, który też, y, diagnozuje zmiany w płucach, a także stricte aparat, y, do diagnozowania, do laboratorium, który nam, y, diagnozuje, y, wyniki, y, badań, czy ktoś jest, y, zachorował, czy, czy po prostu jest zdrowy.
Oprócz sprzętu i środków medycznych, które zasilają małopolskie szpitale, do pacjentów wyjeżdża również pięćdziesiąt nowych karetek, również zakupionych w ramach pakietu medycznego Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej.
To niezwykle potrzebne środki, które zostały przeznaczone dla, dla szpitali w ogóle, ponieważ w pierwszej, w pierwszym etapie pandemii koszt tych środków medycznych, ale również środków ochrony osobistej był niezwykle wysoki.
Wszystko to ma jeden wspólny cel – pomoc w leczeniu pacjentów oraz poprawę naszego bezpieczeństwa.
Nagroda przyznawana za tworzenie dialogu międzykulturowego, porozumienia dla różnych społeczeństw i zwalczanie nienawiści czy stereotypów. Veritatis Splendor to wyróżnienie województwa małopolskiego upamiętniające świętego Jana Pawła drugiego, który jest wzorem dialogu.
Nagroda Veritatis Splendor została ustanowiona w roku Światowych Dni Młodzieży w dwa tysiące szesnastym roku. Jest ona przyznawana za szczególne zasługi na rzecz szerzenia dialogu w wymiarze religijnym, kulturowym i społecznym.
Tegoroczna edycja jest już trzecią odsłoną nagrody Veritatis Splendor.
Dlatego też zapraszamy wszystkie organizacje pozarządowe, czyli osoby prawne, osoby fizyczne, do składania propozycji osób, instytucji, które by mogły tę nagrodę otrzymać.
Przypomnijmy, że zgłoszenia można wysyłać tylko do trzydziestego sierpnia.
Kiedy zostaną złożone wnioski, Trzynastoosobowa kapituła dokona rekomendacji danej instytucji czy też osoby fizycznej i ta rekomendacja zostanie przekazana zarządowi województwa małopolskiego i zarząd województwa małopolskiego wskaże osoby bądź instytucje, które tę nagrodę otrzymają. Nagroda w wysokości czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Dialog i sama nagroda powinny być naszą refleksją w dzisiejszych czasach, gdzie nienawiść i hejt są tak bardzo popularne.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.